Wprowadzenie do użytkowania sztucznej inteligencji. Wyobraź sobie, że A I to nowy przepis w kuchni codzienności. Słyszeliście o nim wszędzie, w radiu, telewizji, a nawet od sąsiada, który nagle zaczął mówić o sztucznej inteligencji z taką pasją, jakby przez całe życie czekał na tę rewolucję. Brzmi to wszystko ekscytująco, prawda? Ale czy to da się w ogóle ugotować? Bo oto jest problem. A I wydaje się być jak egzotyczna potrawa z dalekiego kraju. Niby wszyscy mówią, że pyszne, ale gdzie kupić składniki, jak to przyrządzić i czy aby na pewno nie zaszkodzi? Niektórzy twierdzą, że A I zastąpi człowieka. Inni, że to magiczna różdżka do rozwiązywania problemów niczym wróżka czarodziejka, a może zębowa wróżka. A ja mówię, sprawdźmy to razem. W serii moich poradników i e-booków będziemy wspólnie testować przepisy na A I w wersji domowej, prostej, praktycznej i łatwiej do zastosowania z lekką nutą przepisów kuchennych. Nie będziemy wchodzić w skomplikowane algorytmy, bo kto by chciał studiować chemię molekularną, żeby ugotować rosół, prawda? Nawet podstawy programowania nie będą nam potrzebne, bo i po co? Zamiast tego podam Wam sprawdzone, łatwe do użycia sposoby do wykorzystania różnorodnych rodzajów sztucznej inteligencji w codziennym życiu, w pracy, w domu, a nawet przy planowaniu obiadu czy jakiegoś smacznego wypieku. Bo tak, A I może Tobie doradzić, co ugotować z resztek w lodówce albo w czymś dużo ważniejszym. Co ważne, nie trzeba być szefem kuchni ani mistrzem I T, żeby ten przepis wyszedł. Jeśli potrafisz zrobić herbatę i znaleźć w telefonie budzik, to A I też ogarniesz. Wystarczy trochę ciekawości, otwarty umysł i chęć eksperymentowania. No i trzeba pozbyć się strachu. Wierz mi, A I nie gryzie, nie kopie, <laughs> nie robi żadnej krzywdy. No przynajmniej jak na razie. Choć oczywiście za przyszłe zachowania sztucznej inteligencji nie mogę wziąć żadnej odpowiedzialności. Zatem zapraszam do stołu. Serwuję A I lekkostrawnie, bez technicznego bełkotu, za to z solidną porcją użytecznej wiedzy. Smacznego i zapraszam na moje porady na poswojsku.